Cześć. Cześć. Dzisiaj wam pokażę. Dzisiaj wam coś pokażę. Ostatnio nagrywałem piłę, a teraz będę nagrywał wkrętarkę. No to zaczynamy. Jak widzicie, ona może wiercić. Nie jest łatwo się zdejmuje akumulator. Wiem. Jeszcze można. Można? No może. No. No wiem. No jak, no widzicie. On jest fajna. Pamiętajcie, nie przyciskajcie tylko dotąd, tylko całkiem. Dotąd. Jakby co, to jeszcze tutaj macie. Było tak, a teraz jest tak. No dobra. No nie ma. No dobra. No dobra, mam nadzieję, że wam się spodobała ta piła. No dobra. No to chyba przejdźmy do kolejnej. Znaczy ta wkrętarka. Teraz ta. Jak widzicie, tutaj nie za łatwo się zdejmuje akumulatoru. Tu tak samo też trzeba przyciskać. Mogę wam pokazać. Dziękuję. Jak widzicie, to tu też ma takie co na tej drugiej tutaj. Jak widzicie, tutaj ma inny napis niż tutaj. Jak widzicie, tutaj jest taki napis, tu taki. Lecz trochę się różnią. No, trochę się różnią. Jak chcecie, to mogę wam pokazać, jak wierci.
Jak widzieliście, szybko trochę to robi. Szybko. Szybko to robi. No szybko robi, prawda? No dobra, mam nadzieję, że opowiadanka o tej pili też była fajna jak tamta. No dobra. No dobra i to już chyba tyle. No dobra, to już chyba. No dobra, to już chyba koniec. Papa, pamiętajcie, że może być kilka filmów. Do widzenia, pamiętajcie o subskrypcji. No i chyba tyle jeszcze. No i chyba tyle. To do widzenia.